Cześć, witajcie na naszym kanale DadSon kropka p l. Dzisiaj oczywiście sklep Fortnite'a i dzisiaj mamy co, czwartek, trzydziestego maja i przed nami już na samej górze, jak widzicie, Nike Euphoria dostępne już z powrotem, bo one już były z tego co kojarzę. Czy nie były? Mogę się mylić. To dobra, zostawcie subę, łapa, subę, suba, suba, łapę w górę i, i bijajcie na też na nasze kanały i możecie wesprzeć mnie jako twórcę DadSon kropka p l. Pakiet Euphoria, dobra, podkręć głośność na maksa, pokaż wszystkim, kto tu rządzi. Wybij się dzięki pakietowi Euphoria, oferta przestawia obowiązywania, przestaje obowiązywać piątego czerwca. Czy musicie się spieszyć? Strój, Airi, plecak Max, strój Maxet i plecak Pure. Nie, tego nie było. Macie tu kilofik taki dostępny też za osiemset. Lodową łomotrep. Lodo, lodowy, Jezu, nie budziłem się, sorry, ale jest wolne i po prostu u mnie wstawanie jak jest dzień wolny, to jest ciężkie po prostu. Dobra, później mamy część drugą. Nie pamiętam, czy to było, ale glutek to był. Ale to czy było? Tak mi się kojarzy, że było. Dobra, piszcie w komentarzach, czy to było, czy nie. Dobra. E, tak, glutek był. Mamy Eiforarianina. Dobroduszny mieszkaniec Eiforii, latającego miasta. W trzech kolorach, ale wtedy nie pamiętam, czy był w trzech kolorach. Był w jednym chyba. Dobra, mam też Eiforii w jednym. Mamy O G Maxa, G Max plecak, mamy Eclipse, też w dwóch odsłonach. Mamy Eclipse stroju Lego i mamy wykurzacz. Wykurzacz to kojarzę. Mamy prosto z pudełka też kojarzę. Nike. I portal na Maxa. Dobra, dalej, dalej. Bogini Nike, Bogini Nike, zwycięstwo, tak, ona była, tego co kojarzę, to na bank. E, dalej, co tu mam? Bogini Nike, Nike, mamy skrzydlatą zwycięstwo, skrzydlat, Jezu, faktycznie, dzień wolny to ciężko się obudzi. Dobra, płomień zwycięstwa, kilof, skrzydlate zwycięstwo, lotka i zwycięski skok. Tego nie kojarzę. Dobra, dalej, Eminem, dalej w sklepie. Eminem w wersji Marshall też w sklepie, Weekend. Kreskówkowa kompania też nadal ten pakiet jest dostępny w sklepie. Śpieszcie się, bo jest tylko do jutra, do trzydziestego pierwszego maja, więc macie ostatnie chwile, żeby go jeszcze kupić.
E, I dzisiaj zestaw na dwo... Co? Najodważniejszych spod sztandaru. Znowu jakiś taki pakiet tych e, kobiet, facetów, e, sztandarowa, szeregowa, e, porucznik pieczęci, w wersji też Lego, e, przykładowa poborowa i promowana pułkownik. Dobra, dalej. Później mamy facetów, promowany pięściarz, oryginalny brońca, stylowy snajper i major markowy. No to dostępne za dwa tysiące, wersja damska lub męska. Dalej. Możecie też kupić oddzielnie za osiemset. Co dalej, co dalej? Dalej mam czempionów Akademii, którzy byli wczoraj. Aż pięćset milionów kombinacji. pięćset milionów kombinacji. Masakra, nie wiem. Co dalej? Mamy oczywiście Drakon Stalowy Jeździec, który jest nowością w tym sezonie. Ale dalej szukamy. Fanatyczka. Fanatyczka z rozdziału drugiego sezonu szóstego się pojawiła. W wersji też Lego. I poręczna torba. Dalej. Treningowa terrorystka. Ona była dwa miesiące temu, bo kojarzę. Obciążenie ochronne, ale nie pamiętam, żeby miała obciążenie. No to dzisiaj ma obciążenie. Agent Anarchii dostępny jest, jak widzicie, z sezonu dziewiątego. W wersji Lego, bardzo fajny. Później co? Chaos, lotka. E, maniacki kilof. Ostry ptak. I zabójcze obciążenie kilof. Dalej. Haciwat, Haciwat, Haciwat jest dostępny sezon piąty w dwóch wersjach, mrocznego i niemrocznego. Haciwat w wersji Lego, e, ręczna robota, plecaczek. Też w dwóch wersjach, jedna skażona, jedna nieskażona. Mamy też topór, siekierę, e, kilofik. I mamy też teatr cieni, też w wersjach dwóch, skażonym lub nieskażonym. Tak to wygląda. Dobra, dalej. I no to było, no, S U V, Diesel, Dominius, Billy, czeka. Zestaw festiwalowy, sprzęt nie zmienił się, ścieżki, Gwiezdne Wojny czekają. Zestaw rycerski, rycerz Herbu Lew wrócił oczywiście wczoraj. Możecie jeszcze kupić karnet bojowy i karnet festiwalowy, karnet Lego i uwaga, ekipa Fortnite jest tylko do pojutrze. pierwszego czerwca znika i się pojawia nowa ekipa. Ciekawe, czy jak się kupi teraz na końcu ekipy, to, to o miesiąc przedłuża? Nie, chyba nie.
tysiąc fałdolców. Dobra, dalej. E, zadania Fuse'a jeszcze dostępne w sklepie, Galaktyki i pakiet startowy. O, już nie ma tego pakietu, który był wczoraj za osiemnaście, był bardzo dobry. Kurde, chciałem sobie kupić. Nie zdążyłem. Myślałem, że będzie dłużej, a tu lipa. Już uciekł. Dobra, e, co tutaj dzisiaj najfajniejszego? O nie, jest, Jezus. Widzicie, ten pakiet mi się podoba, bo on jest dość fajny, tani. dziewiętnaście zeta, sześćset fałdolców i mamy no kilo w plecak strój i sześćset fałdolców. Fajna cena. Tu macie urodzi-, urodzoną buntowniczkę jeszcze. Okej, no ale zobaczmy, co tutaj dzisiaj najfajniejszego, moim zdaniem, co mi się tu podoba. Eee, dalej, dalej, dalej. Agent Anarchii na razie. Na razie. Ale czy coś... To Drakon. Tego ja w ogóle nie rozumiem, nie, mi się to nie podoba. Tak samo jak... O, tu coś ominąłem. Widzicie, zestaw sprzętu sztandaru jeszcze jest. Sztandary, płaszcz sztandaru, tarcza sztandaru, emblemat i sztandar nad głową. I oczywiście lotka sztandarowy szybowiec. Oczywiście możecie to oddzielnie wszystko kupić. Nie wiem, to jakoś mnie... Chociaż uwielbiam różowy, ten fajna koszulka z granatem. Albo z, z tym. Ale nie. To też nie, to też nie, to też nie. To Nike jest nawet fajne. To mi się podoba z skokiem otka. Zwycięski jest, mega fajnie wygląda. Ale czy byłoby tak najlepsze? Nie, no glutek. Nie, moim zdaniem dzisiaj, moim zdaniem, piszcie, co wam się najbardziej podoba, czy może pakiety jakieś, zestawy Max, A F O, coś tam, czy Marshall, czy ci poczet sztandarowy. Poczet. A mi się najbardziej dzisiaj podoba w sklepie Agent Anarchii. To jest moje zdanie. Więc zostawcie suba, łapę w górę i wesprzyjcie twórcę DadSon kropka p l. Ok, widzimy się już jutro. Elonara.